400 metrów, to jest bardzo daleko.
Wiem, ale dostaję i na razie niech wie.
Ale na pewno...
Tak.
Dobra, playtime.
Ucieka.
Okej, teraz okej.
No nie, już go nie trafię.
Puściłeś BSP, nie? Jeden jest kurpi na niebieskim, uważaj.
Tak.
Na daleko, dobra. Tu będzie szedł jeden.
Tak, idzie jeden.
Jest, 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 widzę go. Jest, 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 dwóch.
Skąd on strzela?
Skąd to? Z który mark?
Dwóch, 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 tutaj. Tu, niebieski. Jest dwóch typa na niebieskim.
Dobra, dobra. Oni mnie nie widzą.
Gdzieś tam samoloty, samoloty, czy te... Może to być ta sama... A nie, bo Gułago był zamknięty, to chuj. Wykupili kogoś na sklepie.
Tak.
Ej, hokej.
Dobra.
No, nie patrzyłem już sklepu, wiesz.
Dobra, dobra, powalony, powalony, powalony.
Pięknie, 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 pięknie.
Dobra, śpi, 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 śpi.
To nie drużyna.
Nie.
Mam typa, śpi, powalony. Jest jeszcze jeden kumpel.
Jeden się zdesantował.
Przyleciał typ przy sklepie,
Jest powalony. Dostał. Jeden w samolocie.
Dobra, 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 dwóch, dwóch, dwóch śpi, dwóch, nie, jest ten.
Hangar, hangar po lewej. Hangar po lewej, pany. Na zielonym. Jeden typ, w środku.
Tu jest jeden typ, tu jest też jeden typ. Bo kamizelki, duchu, kamizelki.
Też nie mam, kurwa.
Mam dwie.
Nie, już nie dasz mi, wiesz?
Pany typ, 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 typ. Za niebieskim, na niebieskim.
Na zielonym też jest typ.
Jesteśmy w strefie. Oni idą do nas.
Strzelają się tutaj. Na zielonym strzela do kogoś.
Mamy BSP? Nie mamy. Duchu, chodź kamizelki ci dam, gdzie ty jesteś?
Ja mam nalot.
Nie mam, nie mam, ale ty jesteś daleko.
No duchu, podejdź do góry, tutaj masz drabinę.
Dobra, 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 nie, ja ci rzucę tutaj, masz. A nie, dobra, chuj. Nie rzucę ci.
Dobra, dobra, chuj.
Jebać to.
Olej, olej, skup się na grze.
Dobra, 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 dobra.
Są, po lewej dwóch w hangarze. Wyszedł! Jezus, nie trafiłem.
Dobrze, dobrze. Niech się boją.
Gdzieś tu mi biegnie z prawej chyba. Pod nami, od dołu.
Tak, słyszę go.
O fuck, dostrzeżono.
Żeby czasem nie weszli do nas.
Ktoś patrzy dół? Duchu, ty patrzysz dół?
Teraz patrzę, tak. Ale nie cały czas.
Dobra, dobra.
Jest tu. Tu, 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 od prawej.
Misza, od twojej prawej ktoś biegnie.
Oberwał, idzie strefa, będzie go dojechać. Będzie go dojeżdżać strefa. Ślady widać.
Leci z hangarów, kurpi?
Tam za ścianą jakby. Jest typ na dole! Obiłem go, uciekł, zielony.
Nowa strefa.
Fuck, nowa strefa, no.
Dobra, dobra, mamy dobrą pozycję.
Biegnie typ.
Gdzie?
Kurwa, amunicja, no. Na zielonym zaraz będzie.
Kupili kogoś w
Kupił ktoś.
Ej, strefa,
sklepie znowu.
Spoko, spoko.
strefa, strefa, strefa.
Kurwa, w sklepie znowu kogoś kupili. Górą jedzie jakiś gościu.
Kurwa, powalił mnie. Tu jest na Marku.
Śpi?
Dobrze.
Dostałem.
Tu jest.
Ja się strzelam z typem.
Na Marku. Na Marku. Do strefy, do strefy, do strefy.
Kurpi, uważaj.
Ucieka wam.
O kurwa.
Zajebie go strefa, spoko.
O nie, typ, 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 typ.
Tu jest w środku, tak.
Tu za skrzynką, za skrzynką. Dobija mnie.
Ja straciłem drogę. Śpię.
Dwóch typa tam jest.
Kurwa. Drugie miejsce. Bardzo dobra gierka.
Podnoś się, podnoś się już. O.
Bardzo dobra gierka.
Ja pierdolę, no. Zgubiłem się w tych jebanych samolotach.
Nice.
Bardzo dobra gierka.